Siemano ekipa, witam was serdecznie, a dzisiaj kolejna bomba cukrowa od Kong Stronga. Kolejny napój, który najprawdopodobniej zabije mnie ilością cukru. Kolejny napój energetyczny, który centralnie, jak mnie nie zamorduje ilością cukru, to smakiem. I zanim powiesz, że ej, ale stary, to jest napój bez dodatku cukru, nie uwierzysz, Lidl postanowił pójść w napoje bez dodatku cukru. Tak, macie rację. Kong Strong postanowił pójść w napoje bez dodatku cukru i to jeszcze jakie? Kong Strong o smaku liczi. O smaku liczi. Co to kurde, nagle zaczyna nam się druga Biedronka tworzyć względem dziwnych smaków? Wcześniej mieliśmy pigwę, którą ciągle jeszcze szukam, spokojnie, ja nad tym wszystkim panuję, ale <laughs> jako że ten napój miał premierę już naprawdę dobre parę tygodni temu, mógłby już zostać zmieniony i został chyba zmieniony przez tego panocka. I słuchajcie, Lidl, zaczynacie coraz bardziej przypominać Biedrę? Jeszcze dalibyście to w pięciuset mililitrowych puszkach. To by dopiero było kurde full biedronkowe, ale spoko. Mamy tutaj napój dwieście pięćdziesiąt mililitrowy, mamy osiemdziesiąt miligramów kofeiny, mamy oczywiście smak liczi, który sam w sobie jest już dziwnym smakiem. Biedronka z tymi swoimi kwiatowymi smakami może już naprawdę <laughs> spadać, albo alkoholowymi, albo w ogóle normalnymi, ale kurde mega wykuksańczynymi, jeżeli takie słowo istnieje. Ale puszka sama w sobie to jest zwyczajny, jakbyście słyszeli jakieś tam uruchamiające się jakby silniki samolotowe, to jest mój komputer. Ściągam tam coś, więc nie mogę nic yy, wyłączać. To jest standardowy design jak na Kong Stronga, czyli mamy tutaj goryla w połowie przykrytego napisem Kong Strong. Cała puszka jest w takim rubinowym kolorze. Mamy tutaj jakby rękę Zeusa, czyli wiecie, ręka trzymająca pierun. Samą błyskawicę jeszcze na dole, a tak mamy różne odcienie czerwonego, nawet można się pokusić o różowy, troszeczkę srebrnego. To jest naprawdę bardzo fajny design, chociaż że naprawdę nie odbiega to na przykład od designów yy, B-Powerów. To jest też taki minimalizm, żeby coś tam jeszcze dodać i tak dalej, ale głównodowodzącym całego designu ma być jakiś zwierzak, w tym przypadku goryl. Jeżeli miałbym porównywać ten design do Biedronki, to wydaje mi się, że to jest ten sam sort. Naprawdę.
I tutaj, i tutaj mamy coś tam dodane, ale główną grafiką, jaka musi tutaj dominować, jest właśnie grafika jakiegoś zwierzęcia. Kolory tutaj się centralnie zabijają. Patrzę tak kątem oka na puszki od B-Powerów. No i właśnie, no, takie mogę fakty wysunąć. Więc smak liczi. Nie muszę nic mówić, że liczi to jest naprawdę jeden z takich potężniejszych wyzwań, żeby zrobić ten smak, bo nie dość, że to jest smak tropikalny, nie dość, że to jest smak, no okej, może nie tropikalny, ale naprawdę taki trudniejszy do wykonania, taki egzotyczny. To jest naprawdę trudniej to wykonać, trudniej to odwzorować. I sam skład, jak patrzę tutaj, jak to jest ze słodzikami? Substancja słodząca tylko sukraloza. Chyba normalne Kongstrongi też miały tylko i wyłącznie sukralozę jako słodzik. B-Powery to oczywiście albo acesulfam z sukralozą, albo jeszcze w niektórych, na przykład w tym wiśniowym, można się było doszukać również aspartamu. Ale no to, to są tylko pojedyncze przykłady. Ale od początku woda, regulatory kwasowości, kwas cytrynowy, cytryniany sodu, dwutlenek węgla, tauryna, aromat kofeiny oczywiście trzydzieści dwa miligramy, czyli trzy setne procenta, substancja słodząca sukraloza, inotyzol. Ty, nawet jest podana wartość tej sukralozy? Ej, to jest coś nowego. Not gonna lie, to jest już coś nowego. Inotyzol, witaminy, niacyna, kwas pantotenowy, B sześć, B dwanaście jako barwnik, koncentrat z czarnej marchwi. I o tym właśnie mówię. Nie ma sensu dawać jakichś tam czerwieni allura, pierdzielatów, stratów, tatów i tak dalej. Dajesz sobie po prostu koncentrat z czarnej marchwi, to też działa jako fajny barwnik. I tutaj mamy tę samą historię jak przy przypadku B-Powerów. Bardzo nie lubią liczać wartości odżywczych na sto mililitrów. Spoko. Dobra, mamy wszystko tak jak trzeba. Tak więc pozwoliłem sobie jednak na szybko obliczyć te wartości, bo to jednak jest na dwieście pięćdziesiąt mililitrów i nie miałem pewności co do niektórych e, wartości. Tak więc od początku ten dwustupięćdziesięciomililitrowy Kong Strong bez cukru, co jest naprawdę unikalne, dostarczy wam pięć kilokalorii, żadnych tłuszczów, kwasów tłuszczowych nasyconych, żadnych węglowodanów ani cukrów, żadnego błonnika ani białka, zero przecinek sto siedemdziesiąt pięć tysięcznych grama soli i z witamin siedemnaście i pół miligrama niacyny, jeden i siedemdziesiąt pięć setnych miligrama witaminy B sześć, jeden i dwadzieścia pięć setnych mikrograma witaminy B dwanaście i kwasu pantotenowego pięć miligramów.
Karteczka wędruje na bok, to możemy otworzyć, to możemy sprawdzić. I liczi. To jest naprawdę temat rzeka. Jeżeli miałbym być z wami szczery. Są naprawdę dobre napoje liczi i chyba do tej pory nie spotkałem się z takim gorszym napojem liczi, jeżeli miałbym być z wami naprawdę szczery. Wszystkie napoje liczi do tej pory były świetne. Jak wyjdzie z tym, sprawdzimy teraz, tylko ja muszę jeszcze zresetować kubki smakowe, bo przed chwilą piłem. Przyleciały do mnie w końcu dwudziestoczteropak dzików bezkofeinowych brzoskwiniowych. No to ja oczywiście jako miłośnik tej serii bezkofeinowych napojów od y, ekipy warszawskiego Koksa byłem zachwycony, więc dlatego no polecę, napiję się jakiejś wody i zaraz wracam. Okej, resecik zrobiony, możemy otwierać. Możemy sprawdzać, pyka naprawdę jak dobry napój energetyczny pięćset mililitrowy. To naprawdę dobry znak. Bo jak dobrze wiadomo, te dwieście pięćdziesiąt są po prostu takie, że tu, tu, tu i tyle. A takie, że strzelają, jak się je otwiera, tak strasznie jakby chciały, a nie mogły. A tak mamy po prostu mocne otwarcie, takie jak trzeba. No, pachnie jak liczi. Co, co jak co, pachnie jak liczi, ale pachnie też takim lekkim, nie wiem jak to kurde nazwać, lukrem? Wiadomo, to jest mocny zapach, jak to zwykle bywa, ale pachnie mi to troszeczkę takim, taką różą, dziką różą. O! Jak ostatnio nawet mieliśmy dżem z dzikiej róży, to pachnie naprawdę jak liczi, ale wymieszane również jeszcze z dziką różą. O, z takim dżemem, wiecie. Yy, kolorystycznie czerwony? Coś w ten deseń? Może coś innego? Ty! Ale lekko barwią te! Wow! Kolorystycznie mógłbym to porównać do Blacków. Na przykład Wild Strawberry. To jest właśnie ten deseń. Naprawdę lekko, leciutko barwiony ten napój jest. Naprawdę taki wow. No, można się zaskoczyć. W sumie, jak tak patrzyłbym na B-Powery, one też tak e, moż, Też tak można powiedzieć, że one są barwione w ten sposób. I tutaj mówię bardziej o tych czerwonych smakach, typu właśnie ta wiśnia i tak dalej. To one były tak lekko barwione, a cała ta reszta to wiecie, żółty to był naprawdę żółty, rzecz żółty. Jakbyście sok multivitaminę mieli zamiast napoju energetycznego. Gold był naprawdę tak barwiony jak prawdziwy szampan. No, kolorystycznie odpowiada takim blackom, bipowerom i tak dalej. Ty naprawdę pachnie jak kurde liczi wymieszane z dziką różą. Co jest? Dobra, spróbujmy tego, sprawdźmy jak to będzie się parowało z tymi wszelkiego rodzaju bipowerami i tak dalej. No kurde, jestem naprawdę ciekaw. Pierwszy Kong Strong, który jest smakowy, jest to smaku dziwnego owoca i jeszcze kurde możliwe, że co miesiąc będzie nowy wprowadzany. Żyć nie umierać, kurde. Uuu. Uhuhu. No proszę, Lidl. Nie powiem, że kurde słabiutko, ale spodziewałem się jednak czegoś innego. Hmm. Ej, słuchajcie, kurde, to nie jest tak mocne w smaku, jakbym się mógł tego spodziewać. Wow, ej! To smakuje, jakbyście naprawdę troszeczkę dżemu z y, dzikiej róży wymieszali z takim y, napojem o smaku liczi i jeszcze to rozwodnili. Naprawdę, to smakuje jak rozwodniony napój o smaku liczi z dodatkiem tego. Kurde, naprawdę mi tak ta pufa zaczęła skrzypieć? Kurde, myślałem, że wczoraj jest tylko jeden wypadek, a proszę. Pufa mi się zaczyna, kurde, psuć. No właśnie, jakbyście ten napój liczi rozwodnili, ale dodali tam jeszcze troszeczkę takiego wysoce skondensowanego dżemu z dzikiej róży. Nie powiem, że tutaj czuję jeszcze słodziki na taką skalę, bo możliwe jeszcze, że mogę wyczuwać słodziki z poprzedniego napoju. Powinieneś, Sytar, bardziej się Postarać i nie pić nic przed testami, ale nie myślałem, że moja rodzinka tak szybko gdzieś pojedzie też. Tak więc, no cóż, mój błąd, przyznaję, ale jeszcze raz, od początku, kurde, mamy tutaj naprawdę lekki w smaku, jakże lekki, bo jakby tak spojrzeć na mojito, mojito było spoko. Spójrzmy na klasyka, troszeczkę się popsuł, ale to jest nadal mocny smak. Na Kolosusa Zero to jest najlepszy Kong Strong do tej pory. Eee, Cuba Libre, niby słaby smak, tania cola, ale smak był mocny. Tu jest najsłabszy smak ze wszystkich tych Kong Strongów, jakie miałem do tej pory. I nie powiem, że to jest złe, ale ja się spodziewałem czegoś innego. Nie powiem, zawiodłem się lekko, bo chciałem coś jednak mocniejszego. Może to jest jakaś pierdzielnięta puszka, pozostałe są mega mocne w smaku samym liczi, nie wiem. Ale jedno trzeba przyznać na pewno, smak liczi jest oddany i to naprawdę stuprocentowo. Troszeczkę dodane jest tam niby dzikiej róży i tak dalej, ale głównie tutaj jest czuć liczi, tylko że strasznie rozwodnione. To naprawdę jakbyście pili wodę gazowaną o smaku liczi. A nie napój energetyczny, który jednak wy byście chcieli, żeby był w jakikolwiek sposób silniejszy w smaku. Tak więc nie mam rankingu liczi, samych liczi. Mógłbym zrobić ranking tych naprawdę dziwnych smaków, czyli właśnie ostatnio była pigwa, teraz jest liczi. Dodałbym jeszcze te różnego rodzaju popierdzielone smaki typu PewDiePie, borówka, brusznica. I tam byłby nisko jak nisko, ale nie byłby też najniżej. No i dobra, według mnie to by było na tyle. E, to nie jest fail, Zro- nie zrozumcie mnie źle, to nie jest fail, ale na tle tych wszystkich innego rodzaju napojów energetycznych ja bym go porównał na przykład do Zevi, która była też taka lekka w smaku. No dobra, no może nie do Zevi, ale do G-Fueli też były takie lekkie w smaku, niektóre smaki były naprawdę potężne, wydupcone w górę, w, w naprawdę potężnych wartościach, a tutaj, kurde, to jest taki, jakbyśmy na przykład testowali yy, Blue Ice. Jakbyśmy testowali Snow Cone od G-Fuel. To jest właśnie coś tego typu.
Jeżeli chodzi o intensywność. A sam smak to jest właśnie liczi, jakie kocham, lubię i szanuję. I z tym was mogę zostawić. Napiszcie w komentarzach, jak wam ten panocek smakował, bo dla mnie, jak mówiłem, smak liczi jest bardzo dobrze zrobiony, ale jest jego po prostu za mało.